Witam, teraz wam pokażę, jak my sobie tylko tak jeździmy, nie? Patrzcie. Teraz ja jadę. Patrz. Teraz nie, patrz. Patrz. Teraz nie. Teraz wam pokażę taki. Ja nie umiem jeszcze, no na przykład patrzcie, obkręcić tak i tak, nie? 360. Ja umiem 180 stopni tylko, patrzcie. Jak mi się teraz uda. Widzieliście, ale czasem mam lepsze dni, a czasem gorsze, patrzcie.
Wczoraj dopiero się zaczęliśmy uczyć w ogóle.
No, racja.
Siwy.
Dobra, nara.